Ukryte Wzgórze Concealed Hill, pierwsza mapka. W prawym górnym rogu Przemysław Paladyn Wadoń, reprezentujący rasę nocnych elfów w kolorze niebieskim, a w lewym dolnym rogu w kolorze czerwonym Horda, Horda pod wodzą, pod dowodzeniem właściwie pana Krzysztofa Nowa Brzozowskiego. November A K A Now. Ruszamy. Na razie standardowo legowisko, ołtarz burzy. Tutaj nie ma nic. <laughs> Już, już uprzejmości, good luck, have fun. Tutaj nie ma nic nadzwyczajnego. Podobnie Paladyn, Księżycowa Studnia, Ołtarz Przodków, jest Pradrzewiec Wojny. Oczywiście tutaj panowie się doskonale znają. Kumple, kumple i to dosłownie kumple. Widzieli się nieraz przy niejednym, przy niejednym napoju, ciepłym, zimnym. A teraz muszą walczyć, walczyć w lidze organizowanej przez Gametoon. Gametoon Allstars, tak się nazywa nasza piękna liga, bo mamy same gwiazdy zebrane z Polski. W tym okresie, w którym wybierałem tych zawodników razem z Gametoonem, wydaje mi się, że to była najlepsza możliwa kadra. A może na przyszłą edycję zrobimy jakieś kwalifikacje online, więc kto wie, kto wie. Jest pierwszy bohater od Paladyna, Opiekun Gaju, Keeper of the Grove. Tymczasem widzący, A K A Wróżbita, czyli pan Farseer dla Nowa. No, to jest y, nietypowe, powiem szczerze, bo tutaj jest podobna sytuacja, mm, co z władcą, mm, czyli Anubarakiem, władcą y, podziemi. Mm, Będzie na pierwszym, na, na pierwszym poziomie zagrane przyzwanie wilków i te wilki to jednostki przywołane i wtedy ogniki mogą zadać im dużą ilość obrażeń przy detonacji.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Now też bardzo szybko stawia tartak wojenny. Drugie legowisko. Nie ma sklepiku. Paladyn czeka na bohatera, żeby dobić ogrzego wojownika. Przyzwane drzewce. Diadem arystokracji już dostępny. Warto sobie go podnieść, bo... Uuu, chyba misplay, czy mi się wydawało, czy może szczęście Paladyna, czy dobił?
Wróg zaatakował wojska gracza.
Nie, chyba nie dobił. Chyba nie dobił tym autoatakiem drzewca. Nie, na szczęście dla niego nie dobił. Jest wejście Nowa do bazy rywala, opóźnić levelowanie bohatera nocnego elfa. Dom łowców już w budowie, trzy czwarte wybudowane, a Now tymczasem jeszcze nic nie pompuje, ale tak szybko postawiony wojenny młyn sugeruje nam, że będziemy mieli trole, zmasowane trole od pana Nowa.
Wróg oblega nasze miasto.
Nie udało się też ukraść Nowowi żadnej niestety jednostki z obozowiska neutralnego, ale przynajmniej zniszczył studnię.
Wróg zaatakował Wojska gracza.
Teraz atakuje ogniki, tego ognika nie detonuje Paladyn, więc mały misplay ze strony Przemka. Dwa ogniki już zostały rozwalone, tymczasem w korzeniach siepacz, no i ten siepacz raczej stąd nie wyjdzie. Przydałoby się, żeby go NoV dobił, ale NoV go nie dobija, to Paladyn zgarnia za niego punkty doświadczenia. Są już łowcy głów, trole. Zmasowany atak, Paladyn próbuje blokować ognikiem wróżbitę, ten przyzywa kolejne wilki. Walka od samego początku, już od pierwszych minut na ukrytych wzgórzach.
Wróg zaatakował wojska gracza.
No ale NoV tak naprawdę oprócz tego, że zabił e, dwa, mm, dwa ogniki, to niewiele był w stanie zrobić więcej, trzeba przyznać. No nic więcej tutaj niestety NoV nie, nie wyklikał. Drugi poziom Paladyn dobija, stracił jeszcze NoV siepacza. A może ten siepacz jest takim siepaczem e, troszeczkę na, mm, na, na mięso armatnie, ale raczej tego siepacza chcielibyśmy mieć, tym bardziej na tej mapie, bo na tej mapie dostępne są w dwóch miejscach fontanny zdrowia i tam możemy sobie podregenerować punkty zdrowia, szczególnie w nocy. Ten system dnia i nocy od szóstej rano do osiemnastej jest dzień, od osiemnastej do szóstej rano jest noc i w nocy jednostki neutralne śpią.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Nie wszystkie, bo kamienne golemy są na tyle twarde, że nie potrzebują snu, ale akurat na tym obozowisku i trolle, i ogry, i nawet smok, czerwony smokowiec śpi, a tutaj jak widać ta regeneracja punktów zdrowia jest dla widmowego wilka, chociaż on się za chwilkę po prostu skończy jego się czas trwania.
Wróg oblega nasze miasto.
Paladyn coraz bliżej poziomu trzeciego, no dwa i pół już dobite. Paladyn zadowolony. NoV zebrał pokaźną armię trolli i nadgania punkty doświadczenia, stąd będzie miał drugi poziom i pewnie dodaną błyskawicę.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Jest pierwsza łowczyni od Paladyna, jeśli chodzi o przemiany głównych budynków, no mocno do przodu. Zobaczymy, czy to przyda się orkowi w jakimś konkretnym celu, czy będzie jakieś szybkie kupienie bohatera z tawerny, czy może klasycznie Tauren plus wróżbita. Połączenie bardzo dobre, bo Tauren ma aurę. Aura zwiększa szybkość ataku i zwiększa szybkość ruchu, więc ta armia orka staje się troszeczkę bardziej mobilna, a szczególnie te jednostki, jakimi są trolle, które mają duże obrażenia, ale małą prędkość ataku, dostają fajnego, fajnego buffa już od pierwszego poziomu Taurena.
Wróg oblega nasze miasto. Wróg zaatakował wojska gracza.
No i Tauren też może robić za tanka na tym froncie, może przyjąć dużo obrażeń, ma też możliwość dodania ogłuszenia które zostało znerfione w ostatnim patchu, chociaż nie na tyle, żeby było niegrywalne czy niechciane przez zawodników orkowej hordy. Trzeci poziom, opiekun Gaju wyrusza na spacer, drugi drzewiec wojny, jest pradrzewiec cudów postawiony. NoV robi obozowisko po stronie mapy rywala i to bardzo ważne, znaczy może nie ważne, co bardzo duże obozowisko, dużą porcję punktów doświadczenia zabiera przeciwnikowi. Wyminął Paladyna, a widać, że Paladyn szuka, szuka, szuka rywala za wszelką cenę na mapie. Nawet dodana różdżka iluzji, wykorzystana różdżka iluzji, żeby dodać sobie łowczynię. Ta łowczyni nie zadaje obrażeń.
Wróg zaatakował wojska gracza.
No i żeby się połapać, która jest prawdziwa, to albo przykuwamy uwagę do tego, jak te obrażenia wskakują po, obraże- po autoatakach łowczyni, albo zwracamy uwagę, czy ta łowczyni zbyt szybko nie ginie, bo iluzje otrzymują zwiększone obrażenia.
Wróg oblega nasze miasto.
Paladyn, gdy nie może znaleźć przeciwnika, robi jedyną słuszną, yy, wydaje mi się, decyzję, czyli wejście w budynki Nowa, niszczenie pierwszego legowiska. Dom duchów jest. Ulepszenie, wzmocniona obrona, z pancerza ciężkiego będzie wzmocniony. Ciężej będzie się Paladynowi przebić. Paladyn y, robi już ekspansję, a NoV tymczasem walczy. No i widać, że dużo tych obrażeń poszło w iluzję. Bardzo dużo tych obrażeń poszło w iluzję.
Wróg oblega nasze miasto.
Pada jeden troll, pada troll numer dwa. Za chwilkę zginie troll numer trzy najprawdopodobniej za jedną łowczynię jak do tej pory. Trzy trolle za jedną łowczyni. To nie jest dobra wymiana dla Nowa, niestety. Wyssanie many, ta różdżka many dostępna dla wróżbity.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ginie druga łowczyni, ale tych trolli potracił bardzo dużo NoV. Jeszcze łuczniczka gdzieś tam zginęła pod legowiskami. No kto wyszedł z tej walki zwycięsko? dwadzieścia sześć limitów do trzydziestu jeden, więc bardzo podobne te limity. NoV nadrabia. No i NoV idzie szybko w ulepszenie głównego budynku do tego najwyższego tieru, tier trzy. A Paladyn chyba na razie na tier dwa chwileczkę zostanie. Tutaj są możliwości, żeby dołożyć dodatkowe budynki, tutaj są możliwości, żeby poulepszać coś. To kto wie, co Paladynowi przyjdzie do głowy.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Tymczasem Alchemik. Alchemik z bombą, która zmniejsza pancerz przeciwnika i zadaje obrażenia. Najważniejsze jest to zmniejszenie pancerza. Sztuczna noc wywołana przez nocne elfy księżycowym kamieniem rozbitym o ziemię. No i teraz będziemy mieli dzięki temu elfy, które regenerują sobie studnie, ale także jeżeli mamy ulepszenie u elfów ultrawizję, to widzą więcej w nocy niż rywal, więc też lepiej się wtedy poruszają elfy na mapie.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Paladyn już rozpoczyna creepowanie ekspansji. NoV szuka trzeciego poziomu dla Taurena, dlatego też odstawił wróżbitę jak najdalej, żeby ten nie otrzymywał z tego obozowiska żadnych punktów doświadczenia. To mi się podoba, to jest fajny wybór. I właściwie te trolle łowcy głów też są przydatne na takiej mapie jak Ukryte Wzgórza, bo tutaj największym zagrożeniem jest najczęściej smok, czerwony smok i czerwonego smoka jedynie możemy zabić atakami dystansowymi. W tym wypadku trolle łowcy głów spisują się do tego wyśmienicie. No, Paladyn coraz bliżej poziomu czwartego, drugi poziom dobity i leczenie dodane od razu na alchemiku.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Najlepszą obroną jest atak.
Wróg oblega nasze miasto.
NoV nie ma teleportu i to jest największy błąd aktualnie, jaki popełnił NoV, bo nie ma zwoju teleportacji. I jedynie jest kostur teleportacji, fake T P tak zwane, ale Paladyn się w żaden sposób nie przestraszył. Mamy base race, ten base race nie odpowiada w żaden sposób Nowowi, bo ataki łówczyń przeskakują i zabijają glewiami peony.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Plus główny budynek Paladyna jeszcze nie jest oblegany, traci na razie studnię. Oj, NoV się dał wymanewrować. NoV się dał niestety troszeczkę wymanewrować. Agresywny teleport ze strony Paladyna, od razu oczyszczenie, żeby zatrzymać w miejscu te jednostki nocnego elfa. Jest też bardzo dobre ogłuszenie. Obrażeń jest dużo, nawet tarcza błyskawic, zwój przyspieszenia. NoV bardzo mocno chce wygrać tę walkę. No wie, że w tej wymianie na bazy nie poszło mu najlepiej, ale Paladyn po prostu cały czas do przodu ruszył, podleczył jednostki, częściowo te ranne wycofuje. Nie, ta łowczyni dobita. Duża ilość obrażeń z tarczy błyskawic, no tylko że ta tarcza błyskawic nie wystarczy, żeby przegonić stąd Paladyna. Wilki zabijają drzewce, drzewce zabijają trole. Dużo się dzieje, natomiast armia nowa topnieje. dwadzieścia jeden limitu do trzydziestu sześciu Paladyna, dziewiętnaście limitu, szamani giną, trole giną, no i Paladyn przede wszystkim ma drugą bazę, więc gdyby poszło mu coś nie tak, to znacznie szybciej wszystkie jednostki może wykupić. Wraca Paladyn bezpiecznie do bazy. Te legowiska, tylko jedno było opakowane. Też nie rozłożył idealnie tych peonów, każdego po jednym do legowiska. No, a mógł to zrobić, żeby te trzy legowiska strzelały. No i Paladyn zadowolony, regenerować manę. cztery i cztery, cztery przecinek cztery poziom dla aktualnie strażnika. dwa i dziewięć, czyli bardzo blisko poziomu trzeciego. Tutaj brakuje dobicie jednego, jednego dosłownie minionka, albo zdetonowanie tych wilków ognikami.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Pytanie, czy się na to zdecyduje Paladyn. NoV wie, że ta baza funkcjonuje. Tutaj też mamy dwanaście i pół tysiąca punktów złota, więc doświadczony zawodnik może ocenić straty. Ok, masz sześćset złota do przodu, ale musiałeś wykupić drzewo życia, musiałeś zrobić te ogniki, więc jeszcze tak naprawdę nie wydobyłeś więcej niż ja. Dopiero możesz to zrobić i z każdą sekundą dla Nowa sytuacja wygląda coraz gorzej. Dziwi mnie, że Paladyn nie wyciągnie troszeczkę tego czerwonego smokowca, bo tak on też się leczy z tej studni mm, zdrowia, którą tutaj, źródła zdrowia, które tutaj mamy. No ale Paladyn po prostu walczy, a NoV tymczasem luruje ogra i będzie chciał go za wszelką cenę zbodyblokować tutaj jednostkami.
Wróg zaatakował wojska gracza.
O, o, okej, ogłuszenie zostało użyte. Surround musi zostać zamknięty, dokładnie. Surround, czyli otoczenie jednostki. To jest największy gangster na tej mapie. Prastare Django wytrzymałości. No najważniejsze, że nie oddał tego Paladynowi, bo to jest aura wytrzymałości, ale to się nie stakuje, więc nie łączą się aura mm, Taurena z tą aurą mm, z bębenków. Uuu, Paladyn armię szybko odbudował. Jedno tylko ulepszenie
Wróg zaatakował wojska nasze miasto.
na razie do pancerza, no tylko jedno do ataku. Teraz Paladyn próbuje zniszczyć. No właśnie, co próbuje zniszczyć? Główny budynek! Po prostu Paladyn detonuje główny budynek Nowa i będzie chciał tą fortecę rozwalić, ale Now ma jeszcze tutaj, pamiętajmy, Taurena i ten Tauren mocno sieknie w ziemię, ogłuszy, tarcza błyskawic, błyskawica od wróżbity, no fajne umiejętności. Paladyn tymczasem wykorzystał zwój ryku, dwadzieścia pięć procent zwiększono obrażenia dla całej jego armii wokół bohatera, podlaczył te jednostki, a trolle tymczasem się rozpływają i NoV ma ogromne kłopoty, żeby przetrwać i wydaje mi się, że NoV już tutaj nie jest w stanie po prostu kontynuować tej walki, bo ta armia Paladyna jest zbyt wielka.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Druga baza dostępna, teraz ta baza daje oczekiwany rezultat, przewagę w punktach złota, która jest nie, nie, bezapelacyjna no, w tym momencie, bo wszystko poszło w armię i widać, że ten limit dla Paladyna pięćdziesiąt dwa do dwudziestu jeden Nowa, więc dwa i pół razy więcej ma aktualnie Paladyn. Też poziomy na bohaterach lepsze, pięć, piąty poziom strażnika, prawie czwarty poziom alchemika.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Alchemik się dobrze skaluje, każdy poziom dla niego jest fajny. No i G G, well played, Nowo odklepuje jeden do zera dla Paladyna.